Aniołom kazał, aby strzegli Ciebie. Aniołowie, te byty osobowe, świetliste i światło niosące, są po to, by być łącznikiem między Bogiem i człowiekiem. To ich istnienie podkreśla niezwykłą wartość każdego ludzkiego życia. Bo każde ludzkie życie osobowe jest jednocześnie związane z tymi bytami, które bez przerwy komunikują z Bogiem bezpośrednio. Z tymi bytami, które wpatrują się w oblicze Ojca, po to, by nam przypomnieć, że jesteśmy Jego odblaskiem, Jego obrazem. Każdy człowiek, bez względu na jego pochodzenie, bez względu na jego przynależność, bez względu na jego wyznanie, bez względu na jego kulturę, bez względu na to, kiedy i gdzie się urodził, gdzie zaistniał i w jakich okolicznościach. Człowiek jest obdarzony tchnieniem nieśmiertelności. Człowiek jest tym, na którym Bogu zależy. I dlatego szacunek dla życia jest jednocześnie hołd oddany człowieczeństwu. Szacunek dla życia jest podstawą naszego istnienia osobistego i społecznego. Jest podstawą wszelkiego porządku międzynarodowego. Jeżeli choć raz zakwestionujemy, zrelatywizujemy wartość życia ludzkiego i prawo każdego człowieka do istnienia, wówczas wszystko staje się możliwe, łącznie z piekłem na ziemi. Historia jest pełna takich epizodów i o nich pamiętamy, zwłaszcza w naszym kraju. I dlatego dzisiaj, gdy wspominamy aniołów i archaniołów, gdy czytamy te słowa już z Księgi Wyjścia o tym, że anioł poprzedza naszą drogę, jest po to, by strzegł nas w czasie tej drogi i doprowadził do miejsca, które Ci wyznaczyłem, mówi Bóg, do tego miejsca ostatecznego naszego pobytu. Ten anioł jest nie tylko strażnikiem, ale jest i świadkiem. I będzie świadczył o nas lub przeciwko nam. I dzisiaj Gdy stoimy w sytuacjach tak dramatycznych wyborów, gdy stoimy w sytuacji, gdzie istota dyskusji, którą prowadzimy w Polsce na temat istnienia człowieka, jego początku i jego końca, jego wyjątkowości, która już jest zakodowana z chwilą zaistnienia pierwszej komórki o odrębnym genomie, gdzie całe życie jest już zakodowane w jego potencjale. Wówczas, gdy stawiamy sobie takie pytania, okazuje się, że to, co jest najistotniejsze, to dziecko, które zaistniało, jest nieobecne w debacie. Wszystko się liczy. Wszystkie dramaty, oczekiwania, emocje, uczucia. Nie ma dziecka, bo nie daje się mu prawa do życia. Czy zdajemy sobie sprawę z dramaturgii tego, co przeżywamy? Czy zdajemy sobie sprawę z konsekwencji, jakie będziemy ponosić? I dlatego dzisiaj modlimy się za wszystkich, którzy z jednej strony wyobrażają sobie, i jak fałszywe to wyobrażenie, że można swoje osobiste problemy załatwiać kosztem życia niewinnego istnienia ludzkiego. Czy można kosztem czyjegoś życia poprawiać status swojego życia? Stajemy wobec dramatycznych decyzji i wyborów, również niezwykłej odpowiedzialności za to, gdy powołujemy człowieka do istnienia, w jakich okolicznościach to się dzieje, z jaką świadomością to się dzieje. To jest pytanie, na które też nie znajdujemy odpowiedzi, bo takie pytanie nie jest stawiane. W Ewangelii Jezus powiedział: kto się więc uniży, jak to dziecko, ten jest największy w Królestwie Niebieskim. I kto by przyjął jedno takie dziecko w imię moje, mnie przyjmuje. Te dzieci giną w ciszy. Ktoś nazwał to niemym krzykiem. Tym dzieciom nie jest dane zobaczyć światło dzienne. Nie jest dane doświadczyć miłości w tym życiu.
Są zabite tam, gdzie miało być ich najbezpieczniejsze miejsce, pod sercem matki. Tam, gdzie ich początek życia miał mieć dalszy ciąg, a nie miał. I dlatego, gdy czytamy ten fragment Apokalipsy, musimy sobie uświadomić również nasze życie w perspektywie apokaliptycznej. I również to, że w tym końcu czasów, gdy wszyscy staniemy wobec Bożej sprawiedliwości, miłości i miłosierdzia, świadkami naszych czynów będą nie tylko aniołowie, ale właśnie i te dzieci. One będą świadkami na sądzie ostatecznym. I nic tego nie zmieni. Żadne ideologie, żadne gimnastyki słowne i semantyczne, żadne próby odmawiania człowieczeństwa człowiekowi od pierwszych chwil jego istnienia tego nie zmienią. Dzisiaj zwracamy się do Boga miłosierdzia, żeby miał miłosierdzie dla nas i świata całego. Ten świat niszczy życie w ilościach niewyobrażalnych. Rocznie ginie w ten sposób co najmniej 50 milionów istnień ludzkich. Ktoś za to odpowie i kiedyś za to odpowie. Ten świat za to zapłaci. Taka jest prawda, historyczna prawda. Mówiła o tym święta Matka Teresa z Kalkuty, która była unurzona w ludzkim cierpieniu i ludzkiej śmierci. Mówiła, że ten świat nigdy nie zazna pokoju, jeżeli będzie zabijał własne dzieci. I ja chciałbym to też powtórzyć. Chciałbym również prosić nas wszystkich, byśmy się modlili za tych, którzy zdecydowanie pobłądzili. Byśmy modlili się za tych, którzy w tym pobłądzeniu popełniają jeszcze większe błędy. Nie znajdują wyjścia innego, jak to, które będzie dla nich przekleństwem dożywotnim, bo pamięć o takim akcie nie jest do wymazania. To jest pamięć trwała, to jest pamięć ponadczasowa. I przed tym trzeba każdą kobietę, każdą dziewczynę, każdą matkę i każdego ojca strzec, by nie był spadkobiercą takich czynów i ich konsekwencji. A zatem Uniżmy się, jak to dziecko, i módlmy się za nich. Pamiętajmy, że istnieje również duchowa adopcja dziecka poczętego, bo liczymy na moc Bożą, Boga Stwórcy, który stworzył świat dla człowieka, po to, by człowiek w tym świecie żył, a nie umierał. I dlatego prośmy o Boże miłosierdzie w solidarnej modlitwie za wszystkich, za podwójne ofiary aborcji dziecka, matki, ojca, społeczeństwa, legislatora, wszystkich, którzy są odpowiedzialni za ten największy dar, jaki człowiek otrzymuje, to jest jego własne istnienie, to jest jego własne życie. Nie ma większego daru. Bóg jest życiem i to życie nam komunikuje. Człowiek nie jest w stanie zsyntetyzować życia. Jest to wielka tajemnica, która będzie nam towarzyszyć w następnych chwilach naszego istnienia. I gdy idziemy drogą życia, dochodzimy do pełni życia i wówczas rzeczy zakryte stają się jasne. Rzeczy ciemne zostają prześwietlone. I to jest droga do szczęścia. Nie po trupach, ale niosąc w sobie krzyż innych, tych zagrożonych, tych umierających. Nie przystąpi do ciebie niedola, a cios nie dosięgnie twego namiotu, bo rozkazał swoim aniołom, aby cię strzegli na wszystkich twych drogach. Amen.